Cześć, tutaj maileninchina. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam. Tak, wiem, że mnie nie było, natomiast musicie mi, kochani, wybaczyć, dlatego że ja prowadzę swoją działalność, a to miejsce, mój kanał jest bardziej hobby dla mnie niż źródło dochodu, <laughs> główne źródło dochodu, dlatego ja skupiam się głównie na swojej działalności. Natomiast, co chciałam powiedzieć? Przez ten czas, kiedy mnie tutaj nie było, osoby, które obserwują mnie na Instagramie, serdecznie tam zapraszam, tam się udzielam troszeczkę więcej, no to mogły zauważyć, że też nie miałam za dużo czasu, próbowałam cokolwiek wstawiać właśnie na ten Instagram, aczkolwiek, no jak mówię, nie było za dużo czasu, dlatego że podjęłam się sprowadzania masek. Jeździłam po Chinach i jeździłam do fabryk, sprawdzać te fabryki, sprawdzać jakość, sprawdzać certyfikaty. I niestety, moi drodzy, muszę powiedzieć, że bardzo dużo fabryk miało podrabiane certyfikaty, więc na to trzeba zwrócić bardzo dużą uwagę. No ale na szczęście wybraliśmy takie fabryki, które spełniają nasze wymagania, spełniają wymagania naszych klientów, spełniają wymagania właśnie do sprowadzania masek w Polsce, nie tylko masek, tam gogle, rękawiczki, generalnie cała przygotowana taka oferta produktów medycznych. Zdarzyło się tak, że wracałam do domu o 1 w nocy, czasami pracowałam do 7 rano, no i <laughs> przez to po prostu nie byłam w stanie nic nagrywać. Kolejna rzecz, która się stała <laughs> w tym tygodniu, a raczej w przeciągu tych 2 tygodni, to przyjechał Adam z kanału Raport z Państwa Środka. Serdecznie Was tam zapraszam, więc możecie po tym filmie wejść właśnie na ten kanał i obejrzeć filmy Adama. No i Adam przyjechał, byliśmy na kolacji.
Nazywam się Adam Machaj, prowadzę vloga Raport z Państwa Środka. Zapraszam wszystkich do subskrybowania, lajkowania, komentowania i wpłacania kasy na patronata.
Kulisy, jak Adam nagrywa dla Was filmy.
Tutaj, żeby wam to jeszcze zobrazować, póki nie jest gorące, podnoszę. Tutaj jest paliwko.
Adam, czy tęsknisz za chińskim jedzeniem? Czy wolisz jedzenie z Kambodży?
Znaczy ja w Kambodży mam tyle chińskiego, jak tutaj. Do wyboru z każdej prowincji, także nie ma.
Aha.
Ja w ogóle teraz nie jem, jak widać, mam załączone obrazku.
Widać, popatrzcie na niego, tej taka partia.
No. Tak więc
Kobiety pisać.
nie interesuje mnie jedzenie, o tak powiem.
Uśmiechnij się.
<laughs>
I po kilku dniach Adam do mnie zadzwonił, że zabrali go na kwarantannę.
Oczywiście zapytałam się, czy nie potrzebuje jakichś produktów. I po kilku dniach po prostu zaniosłam mu produkty, które były mu potrzebne. No i mam nadzieję, że jak Adam wyjdzie z tej kwarantanny, to przyjedzie do mnie i nagramy coś razem. Kolejna rzecz, jaką chciałam poruszyć, to, moi drodzy, zamknięcie granic w Chinach i to odbiło się troszeczkę na nas, obcokrajowcach, dlatego że zrobił się ban, że tak powiem, na obcokrajowców w Chinach. Chińczycy teraz widzą nas głównie jako zagrożenie, jako niebezpieczeństwo, jako nosiciela. <laughs> No i zdarzało się tak, że na przykład moją koleżankę Ukrainkę nie wpuścili na siłownię. Ja zostaję sprawdzana od A do Z, właśnie na przykład ostatnio jak jechałam autobusem z dystryktu drugiego do dystryktu trzeciego, jechałam właśnie autobusem, Chińczyków nie sprawdzili w żaden sposób, ja natomiast musiałam pokazać wszystkie możliwe kody, jakie mam, skanować wszystkie kody możliwe, jakie są, sprawdzana mi była temperatura i oczywiście nikt koło mnie nie usiadł. <laughs> To ma swoje plusy i minusy oczywiście, natomiast widzę w tym większy problem, widzę na chińskich social mediach, jak Chińczycy podchodzą do tego tematu i naprawdę to może być dosyć spory problem dla nas tutaj obcokrajowców. Natomiast mówię, że Chińczycy mają też takie ograniczone myślenie, nie myślą samodzielnie, bardzo dużo Chińczyków nie myśli samodzielnie. No i przez to właśnie powstają takie problemy. Na przykład przed zamknięciem granic przylatywało sporo obcokrajowców z Europy i ze Stanów, ale też sporo Chińczyków z tamtych rejonów wracało do siebie do kraju. No i właśnie tych obcokrajowców sprawdzają i jest na nich ban, natomiast Chińczyków nie sprawdzają, a oni też tak naprawdę są potencjalnym zagrożeniem. No ale już nie będę się tutaj wdawać w walkę, że tak powiem, z tym, dlatego że sama świata nie naprawię. <laughs> No i niestety nie będę próbować. Próbowałam przez jakiś czas, natomiast już odpuszczam. Kolejną rzeczą, jaką chciałam poruszyć, to sprawa firmy, sprawa zarobków, sprawa pracy, tak samo w Chinach, tak samo w Polsce. Moja firma to firma chińska, jest otworzona tutaj w miejscowości Yiwu i Yiwu jest najgorszym miastem do prowadzenia biznesu, dlatego że tutaj nie dość, że podatki są wysokie, są podatki osobowe, jest wysoki Wysoka opłata za ubezpieczenie. Oprócz tego oczywiście są wytyczne w sprawie otworzenia biura. Biuro musi być, nie może być biuro tak zwane fikcyjne, albo na przykład, że biuro mogę sobie zarejestrować w domu. Musi być to biuro powyżej 70 metrów kwadratowych, chyba z tego co pamiętam. I jeżeli chyba w miejscu biznesowym, to może być mniej. Ale te miejsca biznesowe, budynki biznesowe są dużo droższe. Jeżeli chodzi o podatki, to podatek osobowy działa na takiej zasadzie, że zbierane są punkty. Czyli na przykład masz punkty za HSK-a, masz punkty za czy skończyłeś uniwersytet w Chinach, masz punkty za ile lat jesteś w miejscowości Yiwu, punkty są za czy ma się chińskiego jak to się mówi po polsku, współzałożyciela, chyba tak to się mówi. I jest wiele jeszcze innych punktów. Jeżeli się uzbiera jakąś tam ilość punktów, to są takie przedziały porobione i te przedziały mają swoją sumę, którą trzeba zapłacić. W tamtym roku zapłaciłam za prowadzenie firmy tutaj w miejscowości Yiwu, za podatki, za ubezpieczenia i za wynajem biura zapłaciłam ponad 100 tysięcy chińskich juanów. No, tutaj Wam się wyświetli, ile to mniej więcej jest. No a w tym roku jest duży problem, bo myślałam, przynajmniej taka była informacja, że z racji sytuacji, która wyniknęła, podatki oraz ubezpieczenie będzie zmniejszone. Natomiast wczoraj doszło do płatności i okazało się, że ja jako osoba prowadząca firmę chińską, ale jestem obcokrajowcem, zniżki mnie nie dotyczą. Jest to dosyć spory cios dla mnie, dla młodego przedsiębiorcy, dlatego że moja firma była zamknięta prawie 2 miesiące. W tym momencie przez sytuację na całym świecie też nie ma takiej ilości zamówień, jak były wcześniej, dlatego że no, każdy nie wie, co będzie dalej i ja to oczywiście rozumiem. Natomiast no, dostałam taki cios i dostałam ostro po... Dodatkowo tutaj chciałabym Wam powiedzieć, że ja jako pracodawca swoim pracownikom Obniżałam pensję, dawałam pensję 80% i pracowali zdalnie. Oprócz tego pracuje u mnie sporo kobiet. No i problem jest taki, że szkoły jeszcze nie są otwarte i nie mają z kim zostawić dzieci. Dlatego oczywiście powiedziałam im, żeby pracowały zdalnie, jeżeli trzeba jechać do fabryki, czy iść na hurtownię, wyszukać produkt, czy jest pakowanie kontenera, odbiór towaru itd., itd. Głównie zajmuję się tym ja, dlatego też mam mniej czasu. Oraz moi pracownicy mężczyźni. Moim zdaniem w tej sytuacji trzeba mieć zrozumienie dla swoich pracowników i starać się też im jakoś pomóc. <laughs> No i moi drodzy, tutaj chciałam właśnie przyjść do Was z tą wiadomością, że, bo sami mi pisaliście na Instagramie, dostałam bardzo dużo wiadomości, że zostaliście zwolnieni, co jest bardzo przykre, dlatego że ja jako pracodawca wolę sobie uciąć z moich kosztów życia, czyli na przykład jeżeli miałabym jeść ryż i ziemniaki przez jakiś czas i dawać cokolwiek moim pracownicom i pracownikom, to bym tak zrobiła. Natomiast no nie wiadomo, co będzie i każdy chce oszczędzać, ja to rozumiem, natomiast pracodawcy muszą się postawić też w sytuacji pracownika, że odcinając go od wypłaty, już nie mówię, żeby wypłacać całość pieniędzy, no bo to też musicie zrozumieć, że pracodawca w tym momencie też jest odcięty od dochodów. Pracodawca musi wypłacać jakąkolwiek kwotę swoim pracownikom, a nie ich zwalniać, dlatego że w tej sytuacji, w której się znajdujecie, mówię tutaj oczywiście o pracownikach, nie macie żadnych dochodów, jakichkolwiek, nie macie, wiąże się to z tym, że nie macie żadnych pieniędzy, żeby kupić jedzenie, no i po prostu będziecie głodować. I ja nie rozumiem sytuacji, w której pracodawca nie może uciąć pensji, tylko i wyłącznie zwalnia, oczywiście na korzyść jego, no będzie miał więcej pieniędzy i będzie, że tak powiem, miał lepsze życie, na dłużej mu starczy. No, a pracowników ma w przysłowiowej. To jest dosyć ciężka sytuacja dla każdego. Ja też bardzo, ale to bardzo dostałam po tyłku. Jak mówię, moja firma była zamknięta 2 miesiące i teraz też nie ma aż takich dochodów, jakie były wcześniej. Natomiast staram się przetrwać i staram się zrozumieć sytuację też moich pracowników. Powinni wypłacać cokolwiek, żeby przetrwać, żeby oni przetrwali jakoś właśnie ten okres, no i żeby ich pracownicy również przetrwali ten okres.
Osoba zwolniona w tym momencie nie jest w stanie podjąć żadnej innej pracy z wiadomych względów, więc taka osoba pozostaje bez środków do życia. Żadnych. Także moi drodzy, tyle na ten temat. Nie będę już poruszać tych tematów, nie będę się rozwijać na te tematy, dlatego że też nie mam czasu, zaraz właśnie jadę na pakowanie kontenera, dlatego <laughs> tak krótko niestety, ale mam nadzieję, że będę już częściej wstawiać filmy, dlatego że głównie zajmowało mi dużo czasu, żeby sprawdzać te fabryki, jeździć do tych fabryk, a teraz już fabryki są znalezione, dlatego będę miała po prostu więcej czasu. Kochani, ja Wam życzę za każdym razem dużo zdrowia, mam nadzieję, że szybko się uporacie z sytuacją, która jest i jak najszybciej wrócicie do normalności. Także dziękuję bardzo za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć, pa!